Jesteśmy w świecie amerykańskich samochodów i muszę wam powiedzieć o moich doświadczeniach z amerykańskimi samochodami. Nie jest łatwo być właścicielem samochodu amerykańskiego. Wcale nie. Miałem kiedyś takiego Dodge'a, który z tyłu miał światła i na te światła naozdo- nałożoną ozdobę takiego właśnie bawoła jakiegoś. Czyli światło było widać, ale one były jakby troszeczkę tylko zarysowaną, miały właśnie głowę takiego, takiego bawoła. Dostałem mandat, musiałem to zdjąć, nie było mowy, żeby to można było używać. Kolejne, światła amerykańskie. Pamiętajmy o jednej rzeczy, światła amerykańskie nie są, nie są asymetryczne, są równiutkie. Jakoś to w tej Ameryce im nie przeszkadza, a u nas przeszkadza. Setki samochodów, tysiące jeżdżące na drogach z źle ustawionymi światłami. Policja na to w ogóle nie zwraca uwagi. Jak facet jedzie oślepia, nikt go nie zatrzymuje. Ale nie daj Panie Boże, jak zatrzymają jedno auto z amerykańskimi światłami, bo tu z daleka widać, że świecą równo, to masz mandat taki, że ho, ho, że naprawdę twoja kieszeń stanie się lżejsza. E, cała masa jest takich rzeczy. To są e, światła obrysowe, pomarańczowe, kieru-, kolory kierunkowskazów. Te samochody zostały skonstruowane w kraju, który bardzo dba o bezpieczeństwo na drogach. Często lepiej niż my, a my? My musimy to także naprawiać. Jedna rzecz jest, kochani moi, anglosaska, ale nie dotyczy amerykańskich samochodów, tylko europejskich. Mianowicie dotyczy to samochodów z prawą kierownicą, czyli Anglików tak zwanych. Ja osobiście jestem przeciwny temu, żeby je rejestrować. Bo kto wyjeżdża, jak przy wyprzedzaniu ciężarówki pierwszy na lewą stronę? Nie kierowca, który nic nie widzi po prawej stronie. Wyjeżdża twoja ukochana żona, twoje dziecko, przyjaciel i on ma dopiero zobaczyć, czy coś przeciwko nie jedzie. A więc w tej sprawie jestem twardy, ortodoksyjny. Uważam, że to nie jest dobrze, to nie jest bezpiecznie. I popatrzcie, Unia Europejska wymogła na nas coś, co jest bez sensu pra-, przepisem, który prowadzi do niebezpiecznych sytuacji na drogach. A my amerykańskich samochodów nie chcemy przyjąć takie, jakimi one są. Totalny, totalny brak logiki w tym wszystkim.